Hejka, kochani. Dzisiaj nagrywam dla was What's on my phone, czyli co jest w moim telefonie. I ogólnie kiedyś to był taki trend, ale już nie jest. Dawno to był trendem, ale jest taki fajny trend. iOS 14 był aktualizacja i można sobie normalnie widgety na telefon teraz brać. Czy nie wiem, czy było można, ale można teraz sobie widgety takie ładne brać, takie ładne, czy takie no dla nastolatków, takie wiecie, fajne, w ogóle jest bardzo dla dziewczynek fajne. I ja też sobie wybrałam i zaraz tylko właśnie weźmiemy jak ten, weźmiemy właśnie sobie, pokażę wam w ogóle, co jest w moim telefonie. Ta pierwsza strona jest jakaś zwykła, taka naturalna, co nie? A i jak coś zrobiłam, to 3 godziny i mam Samsunga, czyli Androida, tak naprawdę nie mam iOS-a. Dobra. Zaczynamy. To jest pierwsza strona, czyli tutaj moja stara gra mojej mamy, Menu Dairy. Ogólnie będę wam pokazywać. O, tutaj jest... Kurde, coś się włączyło. Dobra, nieważne. Niechcący włączyłam. Tu jest Menu Dairy. Tu jest zegar. Tu jest sklep Play. No, to jest stara gra mojej mamy. Sorki, bo w ogóle włącza się czasami coś, tak? Tu mamy Homecraft, czyli stara gra mojej mamy. I tutaj mamy nawigację. Kurde, głupi telefon. I teraz, no nie będę już może, bo coś włączę niechcący. I tutaj dalej jest aplikacja firmy Microsoft, tak? Dalej jest Google, czyli ogólnie folder taki, wiecie, bardziej googlowych spraw, googlowych, czyli Google, Gmail, mapy, dysk, YouTube, muzyka, Play. Kurde, to było jakieś głupie. Jakby przychodziło mi coś takiego bardzo, wiecie, zboczonego czy coś tego, to nie zwracajcie do uwagi, bo ogólnie coś mi się włączyło, nawet nie wiem co, ale serio. Ostatnio normalnie byłam na telefonie, sobie normalnie sobie brałam, może to wirus, nie wiem jakiś, ale normalnie na Google sobie brałam różne rzeczy, chodzi, no widzicie, jakieś głupie rzeczy. Byłam normalnie sobie na Google i w ogóle ten tego, grałam sobie w różne gry takie normalne, wiecie, na przykład na, nie wiem, no po prostu takie dla dziewczynek, co nie? Normalne, albo na TikToku, na Google mamy. I coś mi się stało i cały czas jakieś zboczone rzeczy mi się wyświetliły. Ja nie wiem, także nie zwracajcie na to uwagi. Albo będzie, nie wiem, wiecie, zakrywanie po prostu. Ja nie wiem, co się stało, także nie zwracajcie na to uwagi. I dalej mamy właśnie takie coś i zaczyna się. To są gry. Unicorn Chef, Combine, polecam Combine, serio, bardzo fajna gierka. Taka bardziej do stylówek. Pregnancy Idle, czyli mojej siostry gra.
Tie-dye. Życie. Restauracją, czyli gra taka, wiecie, że taka dla dzieci bardziej, że się można tam dom budować sobie, jakieś meblować i w ogóle. My Salon, czyli uczenie się fryzur. Pepper's Great, powinniście to znać. Pepper IO 3D, to też powinniście znać. Cube Surfer, też powinniście znać. Subway Surf, to na pewno musicie znać, bo to jest serio życie. I Virtual Slime, tego pewnie nie znać, ale to jest serio fajna gierka. I Unicorn Chef kolejny. Dalej, druga stronka. Niebieskie rzeczy. Kolejne pregnancy dla Know Your Friends. Z Facebooka gra. Tłumacz. Bo nie chciało mi się na Google wejść, zainstalowałam sobie. Wiadomości. Facebook. Vinted. Vinted to mam konto, ale nie sprzedaję nic. Share It, czyli tam można przesyłać sobie wszystkie zdjęcia przez Bluetooth i jeszcze można sobie aplikacje brać. Dalej jest Shazam, czyli można sobie muzykę odgadywać. Jeżeli wiem, na przykład słucham sobie muzyki na TikToku, co nie? I nie znam, w ogóle nie znam, ani to nie znam tytułu. Tak jak na przykład ktoś w komentarzach czasami pisze do twórcy, jaka to jest piosenka, i twórca musi odpowiadać, to zamiast twórca odpowiadać, to może sobie normalnie odpowiedzieć kurde, no, może sobie odpowiadać na przykład samemu, może sobie. Dalej jest Messenger, potem jest, kolorowy jest już, potem jest Samsung Members i kolejne, czerwony, YouTube Studio, czyli można sobie miniaturki brać i patrzeć komentarze i te brać. Włączyć komentarze na ileś tam czasu. E-mail, aparat, galeria. Mam bardzo mało zdjęć. Nie będę pokazywać, bo tak są głupie. Galeria, dyktafon, YouTube, filmy play i Gmail. Kolejna stronka zielona. Jakby co to gada, także nie zwracajcie uwagi. App Pur. To jest taka jakby taki trochę sklep Play, ale za darmo, że wszystko za darmo. Na przykład możecie sobie też... Czy nie, bardziej Happy Mod jest. Happy Mod, wiem, że trochę żera wirusy i w ogóle, ale dla mnie nie. Dla mnie w ogóle wirusów nie daje, dziwne. I jeszcze właśnie jakby ktoś wiedział, co to jest Happy Mod, no chyba każdy musi wiedzieć, co to jest, nie musi, tylko każdy powinien wiedzieć, co to jest Happy Mod. No, a jeżeli ktoś w ogóle nie wie, to jest Happy Mod, czyli właśnie takie na przykład, że można tam sobie oryginalnego Minecrafta za darmo zainstalować, w ogóle takie płatne gry za darmo tam można być. Spotify, mam konto jak coś.
Zufont, czyli Zfont, czekaj, zapomniałam. A, emoji iPhone'a, można emoji sobie zmieniać, tekst, takie te. Mistrzowie Minecraft P, czyli można sobie mapki Minecrafta jakieś tam załączyć. Gardenscape, jeszcze moja mamy gra. McDonald's, czyli oferty oczywiście. Potem telefon do dzwonienia, czyli każdy wie, co to telefon, jejku. <laughs> Minecraft. I właśnie przez Happy Moda zainstalowałam sobie Minecrafta oryginalnego. Potem żabka, czyli żabka, zwykła żabka, kupony. I jeszcze dwie stronki, ale to już jest raz, dwa, trzy, szósta strona. Ogólnie mam 8 stron, ale to jest szósta strona. Moje ING, czyli moja mama aplikacja. Mobizen. Jak coś, to jest mój telefon, tylko mój mama czasami właśnie używa, czy nie czasami, tylko jak pieniążki przyjdą, czy coś tamtego, to moja mama używa to. Mobizen, Snapchat, trochę pomieszane. Chwileczkę. To jest dalej, to jest Aptoide. I to jest dalej Aptoide, czyli taka aplikacja, nie wiem, do czego to jest, serio zapomniałam. A, to jest trochę taki sklep. Samsung Notes, czyli Notes. Mobizen to tym właśnie nagrywam ogólnie. Mobizen to jest ta aplikacja, którą właśnie teraz tutaj nagrywam. Tą, kurde, nie mogę poruszać. Tą. Snapchat do zdjęć i potem jest czarny. Praktycznie ostatnim. A to jest fioletowy, ale dobra, zaraz. Winkle, czyli bardziej takich edytowania takich filmików z napisami. Życie, że muzyczka jest i napisy. Roblox. Roblox to jest życie ogólnie. No także dla tych, którzy nie lubią Robloxa, no to ja nie wiem, co mam powiedzieć o was, ale jakby Roblox jest życiem dla mnie. Drugim życiem. Braille do tego. Czasami właśnie jak czegoś nie umiem, czasami co nie, nie oszukuję teraz, ale na przykład czasami, jeżeli czegoś nie umiem z jakiegoś, Boże, czasami jeżeli czegoś nie umiem z jakiegoś przedmiotu, to po prostu sobie patrzę i spisuję sobie po prostu. TikTok. Mam TikToka. <laughs> Instagram. Ogólnie można zmienić sobie już ikonę aplikacji, bo urodziny mieli. Czyli mam czarnego Instagrama teraz. I Netflixa. Mam konto, bo mam ogólnie konto na telewizorze. Jeszcze mam nie kupione, tylko ja mam jakby abonament w NC+. Moi rodzice wzięli. Mamy abonament, także ja mam Netflixa za darmo do stycznia 2021. PicsArt, czyli do edytowania zdjęć, czyli można robić edity. Zegar.
Room Planner, czyli może na przykład jak chcecie sobie coś w Ikei albo w innym sklepie, pokój sobie przyrządzić, albo inną część mieszkania, albo całe mieszkanie przyrządzić i nie wiecie, jakie meble wziąć, to możecie sobie w Room Planner, możecie sobie ustawić pokój, jaki macie większości, albo pomieszczenie jakieś. I Room Planner ma pełno, możecie sobie w kategorii wybrać, jaki mebel chcecie. I Room Planner może wam po prostu pokazać, ile kosztuje ten mebel i możecie sobie przesądzić po prostu, co nie? Potem zapisać i zdjęcia. Ale macie tylko, jeżeli kupicie Room Planner Premium, to możecie sobie wtedy ile chcecie zdjęć, ale jeżeli macie Premium, to musicie tylko 3 zdjęcia. Ja już wykorzystałam, teraz nie mogę sobie w ogóle zdjęcia robić. I teraz My Angela. My Angela to chyba każdy wie, co to jest. I ZG. ZG to są właśnie... Stąd wzięłam te właśnie te wszystkie zdjęcia. O te właśnie te na przykład o to lub to. Właśnie te wszystkie zdjęcia na tym tapecie. Wzięłam sobie wszystko. I kalkulator ułamkowy. Czyli na przykład jak nie znam jakiegoś działania, nie umiem nikogo liczyć, to mogę sobie w kalkulator wejść. To wam pokażę. Mogę sobie wejść. Patrzcie. Już wam pokazuję. Na przykład teraz tego nie umiałam i mogę sobie, nie wiem, 2 trzecie, czekaj, albo nie, na przykład 6, 2, 3, czy 6, 3, 2, Boże, co ja robię? 6, 2 trzecie, Boże, co ja robię jeszcze raz? Na przykład 6, 2 i trzecie i Boże, sorki. I na przykład dodać 5 drugich, Boże, przepraszam, 2 piąte, to się równa na przykład 7 jednych piętnastych, może nie wiem, ułamków. No to na przykład coś takiego, co nie? I tutaj mam właśnie normalny telefon i ogólnie, ale to mi się bardzo to jest. Jeżeli wam się ogólnie podobało ten mój ekran iOS-owy w Samsungu, to dajcie łapkę w górę i no i do kolejnego odcinka. Pa!